Na naszej parafii
wielkie poruszenie. O matko, ola Boga, wielkie poruszenie. Bo wysiadło w kruchcie całe oświetlenie.
O matko, ola Boga, siadło oświetlenie. Sam elektryk nie pomoże, mi tręga daremna.
Jakże to tak po soborze, a tu kruchta ciemna.
Matko, ola Boga, a tu kruchta ciemna. Komisja ekspertów
z powiatu zjechała. O matko, ola Boga, z powiatu zjechała. Kruchta ciemna nie jest, ale jest za mała.
Matko, ola Boga, za mała jest.
Hej, lesie ciemny, w Birsku zielony.
Architekta to jest wina, często tak się zdarza.
Jutro się przesunie kruchtę na miejsce ołtarza. O matko, ola Boga, na miejsce ołtarza.
Jutro się przesunie kruchtę na miejsce ołtarza.
Hej, lesie ciemny,
Podeślę się babę z partyjnego klucza. Siędzie baba w kruchcie, będzie was pouczać.
Na te skrzydła połamane.
Chociaż proboszcz protestował,
Hej, lesie ciemny,
na nic jego słowa.
w Birsku zielony.
Baba w kruchcie z nominacji,
więc nie przypadkowa.
Ogłoszono to w niedzielę, nie omylił słuch cię. Koniec z kruchtą przy kościele, koniec z kruchtą przy kościele, koniec z kruchtą przy kościele.
Od dziś kościół jest przy kruchcie.
O matko!
Hej, lesie ciemny,
Matko, ola Boga,
Kościół jest przy kruchcie.